Walczmy.
Jak mamy zginąć, to ginmy teraz.
Mamy szansę się wymknąć. Umrzeć zawsze zdążymy.
Jak się dowiedziałem, że na Orle popłynę, to aż mi się nogi ugięły.
Wspaniały okręt.
Cud techniki.
Wesela.
On wygląda jak mój syn. Mam nowe rozkazy. Wyznacz kurs.
Kierunek Holandia. Co to za misja?
Ukrywasz coś? Wiesz coś więcej?
Pamiętasz, jak na fajfie w Jastarni powiedziałeś, że odpuszczasz?
Jak przez mgłę.
Ja o niej myślę bardzo poważnie.
Żyją. Wynurzamy.
Stop! Wróć rozkaz. Nie przepuścimy takiej okazji.
Prosto w paszczę lwa.
Rozkaz to rozkaz. Inaczej ich nie dopadniemy.
Kilka dni i w wielkiej chwale wracamy do domu.